Witam Państwa, nazywam się Barbara Leśniewska. Zetknęłam się z radiestezją koniec lat siedemdziesiątych. Wówczas na swojej drodze życia poznałam pana Józefa Baja, który jest twórcą wahadeł radiestezyjnych w Polsce numer jeden. Pracowałam w tym czasie w Stowarzyszeniu Radiestetów na ulicy Radomskiej w sekretariacie, a nasz Józio przychodził z walizeczką małą, w której prezentował swoje wyroby radiestezyjne. Następnie zamówień Józio zbierał na te swoje wahadła coraz więcej, szczególnie były osoby zainteresowane z zagranicy, ze Szwajcarii, z Wiednia, no i oczywiście grono radiestetów warszawskich. I Józio zaproponował mi, żebym jemu pomogła te wahadła wykonywać. I tak trwało to przez około czterdzieści lat, do końca życia pana Baja. Pracowało nam się znakomicie. Józio był osobą niezmiernie ciepłą. Traktowałam go właściwie jak ojca. Służył mi wieloma radami w życiu prywatnym. No i pracowaliśmy ze sobą długo, cały tydzień. Bardzo nam się pracowało sympatycznie i owocnie. Po dziesięciu latach, kiedy przybyło nam klientów, do naszej pracowni dołączyła Ola Gądek i w tej chwili pracujemy z Olą Gądek w tym miejscu, gdzie była pracownia pana Baja na Woli w Warszawie. Pan Baj był bardzo precyzyjny, jeśli chodzi o wytwarzanie sprzętu radiestezyjnego, a jednocześnie wymagający. Nie było tam, że coś jest zrobione niedokładnie. Musiało być od milimetra do milimetra. Sam poświęcał na to bardzo dużą ilość czasu. Siedem dni w tygodniu na okrągło, zawsze można go było spotkać na Kasprzaka siedzącego przy tych wahadełkach. Początkowo te wahadła strugał kozikiem, jak to mówi. No następnie e, troszkę pomagali Józiowi naszemu tokarze. Jeden z tych tokarzy, pan Robert, do dnia dzisiejszego jeszcze z nami pracuje. Także są to wahadła cały czas wykonywane z odpowiednio dobranych materiałów. Drewno jest sprowadzane z Bieszczad, a także z zagranicy, heban, gwajak, pałdok, tego typu drewna. Józio jeszcze więcej czasu poświęcił na tą pracę przy wahadełkach, jak przeszedł na emeryturę, a było to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. No i wtedy powstała pracownia na Woli, na ulicy Kasprzaka, w mieszkaniu pana Baja. I początkowo Józio rozpracowywał wahadła uniwersalne, wahadła egipskie na podstawie książki Fizyka mikrodrgań i siły niewidzialne de Belizala i Morela. No i trwało to długo, wymagało naprawdę niezmiernej ilości pracy, czasu, dokładności. No w pracowni mieliśmy takie prowizoryczne urządzenia, na przykład do kręcenia sznurków do wahadeł, które się nie zrywały, do dnia dzisiejszego nie, się nie zrywają. A bardzo ważne jest zawieszenie wahadełka, na jakim się pracuje, oraz to, żeby teren był oczyszczony, na którym pracujemy tymi wahadłami. Po tym etapie rozpracowania w, tych książ- w tej książce właśnie, o której mówię, wahadła uniwersalnego i wahadeł egipskich, zresztą do dnia dzisiejszego te wahadła wykonujemy, pan Baj konstruował wahadła własnego pomysłu. Były to jako pierwsze wahadła z akumulatorem tak zwane. Kształt wahadła odpowiednio był dobierany przez Józia, radiestezyjnie mierzony i pierwotnie był to kształt tak zwanej łezki. I w tą łezkę były montowane akumulatory. Akumulatory z miedzi do leczenia tkanki miękkiej, z żelazem do leczenia tkanki kostnej oraz wahadło z Z N z cynkiem do leczenia wszelkiego rodzaju uczuleń. I jednym jeszcze z pierwszych wahadeł było wahadło z miejscem na świadka B A J dwa, które służy do tego, żeby napromieniować nad świadkiem. Jeżeli szukamy na przykład zaginionej osoby czy zaginionego psa, napromieniowujemy nad świadkiem radiestezyjnym, czyli nad pismem, ewentualnie nad legowiskiem psa i dalej tym wahadłem szukamy na planie. Te wahadła mają na końcu taki czubek, dzięki temu precyzyjnie wskazują na mapie, w którym miejscu się znajduje badana osoba czy badany przedmiot.
Poza tym Józio specjalizował się również w konstrukcji całych zestawów radiestezyjnych. Numer jeden to był taki duży zestaw. To jest prawie cała tablica Mendelejewa. Tutaj się mieści czterdzieści dziewięć wahadeł i te wahadła służą do uzupełniania sobie różnych pierwiastków radiestezyjnych. Jeżeli na przykład mamy za mało magnezu czy za mało potasu, wówczas montujemy takie wahadło i pracujemy nad ręką, gdzie mamy wszystkie receptory, ustawiamy najpierw swój kolor radiestezyjny, następnie pracujemy nad ręką i się nastawiamy mentalnie, czy wibracje tego wahadła są potrzebne dla mnie do poprawienia stanu zdrowia. Jeśli tak, to nie przerywamy pracy tym wahadłem i mówimy: nadaj tyle wibracji leczniczych, ile jest potrzeba na dzisiaj dla mnie do poprawienia stanu zdrowia. Może to trwać naprawdę długo, zależy od predyspozycji radiestety. Następnie z Olą zaczęłyśmy produkować również inne wahadełka, które się znajdują w naszej pracowni. To jest na przykład wahadło Kwiat Życia. W środku znajduje się herkimer tego wahadła. Służy do podniesienia energii. O, do podniesienia naszej energii po prostu, naszych wibracji radiestezyjnych. Są również wahadła, które służą do oczyszczania organizmu. Jest to wahadło spiralne, lewoskrętne i jeżeli przyczepi się do nas jakaś zła energia, zły duch, to wówczas to wahadło również umieszczamy nad dłonią i ono będzie pracowało w lewą stronę. Bardzo w naszych pracach ostatnio w pracowni pomaga nam pan Andrzej, wiolonczelista, którego zapewne Państwo poznacie wkrótce. I on nam opracował ponad dwadzieścia rodzajów wahadeł. Także mamy całe ręce roboty i nasza oferta w tych wahadłach radiestezyjnych to jest około dwustu sztuk. Zapraszamy do naszej pracowni. Dziękuję bardzo.